Przyglądam się kobietom od wielu lat. Zawsze zastanawiałam się, jak to jest możliwe, że są piękne, mądre, często mają rodzinę, świetną pracę, a mimo to nie są do końca szczęśliwe. W pewnym momencie zaczęłam przyglądać się sobie. Okazało się, że jestem jedną z nich. Jedną z tych kobiet, które teoretycznie mają wszystko. Wykształcenie, pracę, urodę. Mimo to nie byłam szczęśliwa. Czułam się gorsza, nic nie warta. Brałam od życia wszystko to, co mi dawało. Nigdy jednak nie zastanawiałam się nad tym, kim chcę być i jak chcę żyć. Realizowałam w życiu różne scenariusze, ale nigdy nie był to mój scenariusz. Nazywam się Justyna Krawczyk i jestem szczęśliwą kobietą. Odmieniłam swoje życie i postanowiłam pokazać innym, że też tak mogą. Wzięłam życie w swoje ręce i zaczęłam kreować rzeczywistość. Postanowiłam zadbać przede wszystkim o siebie. O zdrowie, kondycję i rozwój. Zaczęłam robić to, co zawsze sprawiało mi przyjemność. Uwierzyłam w siebie. Dałam sobie szansę na cudowny związek i rodzinę. Odważyłam się i korporację zamieniłam na swoją firmę. Robię to, co kocham i w czym jestem najlepsza. Zaczęłam żyć według swoich wartości. Zaczęłam żyć po swojemu. Książka Jak być szczęśliwą kobietą to moja historia dochodzenia do szczęścia. Decyzje, kroki, które doprowadziły mnie tu, gdzie jestem. Czy było łatwo? Nie. Czy było warto? Oczywiście, że tak.